On się na Facebooku nazywa Mateusz. Tam, czekaj. Um, wiem, że Mateusz, ale a, nazwisko, o, Kołodziejczyk, no.
No. Aha.
Możesz sobie sprawdzić.
Jezu, ci powiem, że e, od tego kaszlu duszącego to naprawdę plecy mnie bolą jak nie wiem co.
Aha. A ja jeden dzień, a bierzesz antybiotyki?
Ledwo co mogę wstać. Mm, nie, jakiś syrop biorę. Nie wiem nawet jaki to jest.
A byłeś u doktorki?
Mm, u doktora byłem.
Aha. Ja mam doktorkę. A ja biorę antybiotyk i też ten. I to, żeby brzuch nie bolał po antybiotyku. <clears throat> I ten antybiotyk yy, tak głupio smakuje. Mama mi go dzisiaj rano przyniosła, że miałem go wypić, i, a ja nic nie jadłem i się prawie zżygałem.
Mhm.
I jeszcze muszę jeść takie coś, yy, to żeby nie bolał brzuch potem.
No. Mhm.
Yy, I to smakuje choćby pachnie pizza. Wiesz, jak pachnie ciasto do pizzy, jak się go nie tam, jak się pizzy nie zrobi, nie?
O tak. A nie, czekaj, to są potne, potne piaski, to nie. Paskudna przystań.
Mm.
O.
<coughs> Tam?
No, bo ja chcę wykonać wyzwanie, wiesz?
Dobra.
Tylko tyle. <clears throat> Normalnie to ja bym poleciał na siorbowe szuwary. Dobrze widzę? Tam pofragować, ale chciałbym też trochę misji powykonywać.
Ja w ogóle chyba nie byłem ani razu na sklepowe jeszcze. Chcę walnąć w klawiaturę.
Mm.
Bo mi kurde nie działa.
W ogóle fajnie by było, gdybym dostał od kogoś ten mm, mm, karnet z okazji urodzin, nie?
O, już działa. No.
To, e, to by było śmieszne i to jeszcze na live.
No.
To by było śmieszne po prostu.
Ja nie mam hajsu, żeby dać. Znaczy mam sto złotych, ale mam...
Dobra. P M ik.
Znaczy no tata mi musi dać, no to...
O fuck. No typie, chyba sobie jaja robisz.
Mnie tam jeszcze nie ma.
Pozdro, spadłeś się.
Czekaj, ja zląduję na tym domku i do ciebie pójdę.
Typie.
O kurde, już tu jestem.
Gościu ma, e, gościu ma gnata, nie?
Najgorzej, bo on tu łazi. O fuck, ginę.
Dobra, typ nie ma u mnie kawa jeden.
Albo nie. Albo i tak. Albo i nie. Jestem bogiem tej gry.
Dobra, jeden gościu u mnie leży.
Jestem tym, e, jestem bogiem tej gry.
Dobra, ja też. Już mam dwa killa. Ale te, no, dobra, nie jestem bogiem, bo trafiłem na takich botów.
Ja też, ale... E, ty patrz, ja mam osiem H P.
No. A mnie nie obili w ogóle.
Jestem bogiem. Gdzie ty jesteś w ogóle? Aha, ty gdzieś tam.
Dobra, boty.
Boże.
Ej, jak pogram z tobą, to mi trochę P S-owców dobierze, nie?
Co?
To możemy mieć wina w sumie.
Jestem ciekawy, czy ktoś tu jeszcze poleciał.
Ja miałem jeden dzień, czy jedną noc w sumie, także nie umiałem w ogóle spać, więc się prawie całą noc patrzyłem na telewizor i...
Mhm.
I tyle z tej historii.
Dobra.
Chodźcie, rybencja. Wiesz w ogóle, że się ryby z, z pod mostem zrespiły?
Tak?
No.
To nie wiedziałbym. Nie, otworzyłem jedno, jednego boksa.
Dostałem same ryby z tego. No dobra, może być. Ej, idziemy do strefy, czy mam iść do ciebie?
Hmm. Czekaj, wiesz co, bo ja tu lutuję i przy okazji chyba jakiś ziomek e, jest niedaleko.
Ale bym taką lamę przygarnął teraz. Szukam, czy nie ma gdzieś tu lamy.
Co? Bo tam widzę, jak się klepią.
Ale chyba nie ma.
I z chęcią bym sobie przygarnął.
Mam rybę, co daje H P.
Takie...
Trzy nawet.
Yy,
Um,
no naprawdę.
chyba tam typów nie ma, chyba się nic nie buduje.
Eee, mam dwóch typów.
No i to idę.
Co za lul.
Waliłeś czy nie? A są obok ciebie?
Nie, ale... No. W boksie.
Y, to...
Nie! Telewizor, proszę, nie rób mi tego.
Idę, idę, idę. Jak, jak nie, to zbiorę twoją kartę. O kurde.
Nie, ginę. No nie, no z dwóch stron.
Idę tam, idę tam.
Nie, dobiją mnie śmiecie, no.
Prosy? Prosy?
Zabrał mnie jakiś śmieć.
Na barana?
No.
Na baranie starym.
Starego na plecach bierze.
<laughs> Ej.
Dawaj.
O, wol.
Wyrzucili mnie, no. Zostaw mnie, stary gówniarzu jeden. Dawaj, dawaj.
Czekaj.
Dawaj, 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 dawaj. No dawaj, dawaj. Dobijają mnie. Dobra, nice.
Tylko wiesz, ich jest dwójka, nie? Dobra. Ten mnie wziął na barana.
O jak...
Na starego na plecach. Tylko starego na plecach mnie wziął. Tu jest. Dobra, dawaj, dawaj.
Ze starym na plecach! Dobra, leżysz, piesku.
Dobra, nice.
Dobra, wszyscy to boty, jakby co.
Dawaj, mam dwa H P!
Mm. <laughs> Teraz takie z starym na plecach.
Ze starym na plecach. Pozdro.
Nie ma za co.
Czekaj.
No ulecz się. Ja nie potrzebuję. W sumie mam ryby. Nie chcesz rybek? Dam ci mojego fileta.
Nie, dzięki.
A chcesz wolną zieloną?
Yy, mam wolną zieloną.
O, to dawaj na łódkę.
Yy, masz ten? Ammo do M-ki?
No, mam w zapasie czterdzieści.
A dasz mi trochę?
Ostre ma. No masz. Nie, trzydzieści.
Bo ja mam sześć. Bo ja mam sześć tylko.
Co?
Ja mam tylko sześć.
A nie, dobra, do snajpy mam. No to dam ci piętnaście.
Czekaj.
Masz? Nie, tu jest.
Gdzie to ammo? Tu.
O, chodź.
Dobra.
Starym na plecach.
Starym na plecach.
Tam nie ma lamy. No, chodź. A, dobra, pod górkę się nie da wjechać tym gównem.
Aha. Yy, dobra, giniemy chyba.
E, e jest. No. No i nigdzie nie wjedziemy, kurde. Dobra, mam rozdymki.
Damy radę. We can do this.
No. Już myślałem, że to jest lama.
Strefa pal gumę.
Dawaj, idziemy do kosza i nas strefa niesie.
Ale my tak wygramy. Dobra. Dawaj na e, farmę furii.
I w ryby na plecach.
W rybę na plecach.
Mm.
Oho, no super.
Dobra, zapomniałem, że tym czymś się nie da wjeżdżać.
Że to nie kład. Strefa pal gumę.
O. Wjechałem. Cud.
Strefa pal gumę.
U. Nie, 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 nie.
Dawaj, jest.
O.
Strefa pal gumę. Dawaj.
Ja pierdzielę, tym się jeździć nie da.
Strefa jest za blisko.
Uhu, uhu. Znaczy teraz...
Strefa jest za blisko.
Weź podjedź ty...
Ja z tego gówna wysiadam.
O, w sumie.
<coughs> Trap! Ale mam mało matsów. Mam sześćdziesiąt dziewięć kamieni.
Eee, o Jezu. Mm, ja bym musiał znaleźć... Yy...
Chcesz aptekę?
W sumie to też.
O, małe poty.
Tylko wiesz co? Muszę znaleźć jedną rzecz, jaką jest stok siana.
Wypiję jedną. Masz. Tu małe poty. Ej, a zobacz!
Yy, znalazłem właśnie. Małe.
No dobra. To będę brał.
A ja mogę stakować. Mogę stakować.
No dobra, to zabierz. Masz rybę i zobacz, czy ci doda.
Czekaj. No doda mi do stówy.
O, to dobrze.
Yy, daje pięćdziesiąt punktów zdrowia.
Widzisz? Ryby się przydają.
Do max stówy.
Aha.
Dostałem właśnie taką informację.
W sekundę, nie?
Dobra, dawaj, musimy, e, musimy stąd iść, tylko fajnie by było, gdybym dostał, e, znalazł jakiś stok siana, nie? W którym da się skitrać.
No. A to tutaj jest. Tam, dalej.
Gdzie?
E, chodź.
<clears throat>
Ale nie wiem, czy to będzie w strefie. Um.
Ała.
Klepiesz się? Dobra, idę ci pomóc.
Dostałem.
Skąd?
Mm, nie wiem.
Strzelają tym gównem. Nie lepiej by było uciec łódką, bo patrz, gdzie strefa.
Dobra, e, nie skitram się już nigdzie. Bo jest to zadanie, żeby w różnych meczach, nie?
Dobra, dawaj łódką. A?
Już nie dam rady. Chociaż...
No nie, nie potrzebuję łódki. To dobrze. Ja też mam jakby co trzy potki. O.
Dobra. Ja mam dwie w sumie już.
Aha, no to ci mogę dać.
Bo jedną zużyłem. Pyk! Ze starym na plecach.
No, a ty tak daleko się kicasz.
Tam się klepią jakby co?
I tak... Ty?
Nie, oni. Chociaż ja tam chcę się na, trze- e, na, trzecie, na trzeciego chcę się wbić.
No to nie podjeżdżamy. Chcesz?
No, chciałbym się na trzeciego wbić.
Jesteś pewny, że chcesz tego? Tak, Marol.
Do you sure about that?
To czekaj, pójdziesz za mną.
Yes.
No nie, jak on tego nie dostał? Te snajpy. O, ła! Halo, walczycie między sobą. Szmaciury jedne.
Jeden nie ma kewa. No ale proszę do mnie nie bić. Ja to biedny człowiek.
No dobra, jeden też nie ma. Ja już nie mam amunicji w M C.
Dobra, dawaj im na podjazd.
Dobra.
Nie, ktoś ich podjeżdża?
Ała, no. Kurde. No co za szmaty. No zostawcie mnie.
Dobra, ja mam ripa.
Co za szmaty. No, dobijają mnie, ja stąd wychodzę tej.
Nie, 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 nie.
No, ale co to są za szmaty, ja się pytam. Ja nigdy nie mam ani M, E, w M C, M, E, ten. Yy, tego. Ammo w M, E, w M C, ani ten. Ani w ogóle.
O cię panie, co za ściry walone. No ja typu mam takiego loa. Ho, jeden dida w strefie. Nie, dobra, nie dobra.
Dobrze mu tak. Czekaj. Uff. Która jest w ogóle godzina? O Jezu, prawie osiemnasta już. Czekaj. Yy, wiesz co, może kogoś zaproszę. Z kim dawno nie miałem kontaktu. Z kim w sumie dawno nie gadałem. Yy... Wódka Laśnikow. No. Wódka Laśnikow. Dobra, wstała. To proszę. Yy, nie wiem. Kogokolwiek. Tego dzieciaka nie. Dobra. Wszyscy dostali zaproszenie.
No chyba tak niezbyt chcą ktokolwiek dołączyć.
Jakiś kilof z karnetu za darmo.
Co?
Ja bym chciał dostać jakiś kilof z karnetu za darmo. A ja bym chciał tego żelka. On taki, choćby taki...
Są e, gła, ej, głozo, e, e, głazołamy są za darmo.
No? O, zajebiste. Bo ja nie mam kilofa w ogóle na tym koncie żadnego. Ani jednego, kurde. Ale ja mam dopiero dziewiąty poziom.
No ja też mam dziewiąty.
O, to nice. Ja początek dopiero.
Mm, dobra, czekaj. E, ja mam już prawie koniec. Czekaj. Co my tu mamy?
Ej, to porobimy wyzwania?
Schowaj się.
Tak, no spokojnie.
E, zlikwiduj e, przeciwników ze snajperki. Przykucnij bliżej niż dwadzieścia metrów od... To dołączyć.
Ej, możesz mi zrobić te dwie rzeczy?
Jakie?
Możesz mi zrobić ten ukrytą na ekranie F wczytywania. A wiesz, gdzie to jest?
Aha.
Ja wiem.
Tak, wiem.
A ty też? Patrz, jak tu jest te, ten zalew, to na prawo jest ta górka, nie?
No wiem.
Taka. I tam jest.
Ci zaznaczę.
No ja też widzę, bo teraz widzę ten ekran.
Hmm.
Mi się też chce spać.
Wódka Lasznikow.
A to jest fajnie tylko w tym, że jak jesteś chory, to nie idziesz do szkoły, ale głupie jest odpisywanie. I też jest fajne to,
No.
to jest tutaj, nie? Tu chyba.
Mnie jeszcze ładuje.
Dobra. Ale to jest na zalewie zastoju, nie?
Mm, ja zawsze muszę widzieć mapę. Ja jestem wzrokowcem.
No ja słucham. Ja wolę słuchać audiobook niż czytać. A ty wolisz czytać?
Nie to, że wolę czytać, tylko po prostu jestem takim wzrokowcem, że e, łatwiej coś zapamiętuję widząc to.
Na przykład z tablicy? Jak widzisz?
No. Tak.
No. To to jest tam, gdzie zaznaczyłeś.
No. Ja sobie polecę na sam zalew zastoju.
Dobra. No ja też.
Nie, ty, e, ty poleć po to F.
No, no. <laughs> Zapomniałem. Czekaj.
Wódka Lasznikow.
A ty już te F miałeś?
Tak.
Zrobione?
Tak. Wódka Lasznikow. Wódka Lasznikow.
Lecę? Nie! Taka wspaniała pompa.
Co dodasz? O.
Straciłem tak wspaniałą pompę.
Dzięki. Jaką?
Zieloną, wolną.
Wolną... Dostałeś?
Nie, właśnie e, przepadła mi. Fuck.
A czemu typ ci ją zabrał?
No, typ mi zabrał, plus jeszcze... E,
O nie. Dobra. Muszę ze starym na plecy dziesięć metrów. Zostawcie mi go.
zostaw mnie. No zostaw mnie, trzyma to jedna. O, wyko...
On ma pompę tylko? Co za cwel? Idę go nieść dziesięć metrów starym na plecach, kurde.
Cwelu jeden. Jeszcze zatańczył.
Nie bij do mnie.
Jaki cwel, jeszcze zatańczył.
Zdziro. A, nie bij do mnie, Zdziro druga. A.
Jest na górze. To jest ten. To ten cwel. Dawaj go.
I like the dula, mety de pula, pipy de papy. Muszę iść na dół. Muszę zrobić ze starym na plecach, to chodź tu, typku. Nie będę cię gonił.
Ze starym na plecach. Nie wiem czemu, ale z tobą jak gram, to nie wiem. Trafiają mi się spoceńcy.
Ciężej.
Trafiają mi się spoceńcy.
Bo ja gram na kompie.
A, w sumie.
Aha, no, fajnie.
Yy, co?
No, bo ty mnie zesnajpił. Ej, a możesz się wywalić i cię poniosę dziesięć metrów?
Yy, wiesz, że to możesz zrobić tak samo z ten. Z przeciwnikiem.
Z innym typem?
No, z przeciwnikiem.
A, no co zrobię? Ale idę dula, mety de pula, pepe de pupy. Dałeś gotowość?
Mm, muszę wrócić do lobby, bo nie mogłem dać meczu.
Mhm.
Ej, wytłumacz mi to. Czemu ja mam yy, na TikToku piętnastu obserwujących, a nie zamieściłem nic?
E, ja mam chyba dziesięć, a nic nie zamieściłem. Kto cię obserwuje?
Nie wiem. Aha, utraciliśmy połączenie z nim.
Nie same dziewczyny. Ty chodzi jak but, kurde. Ten spooky scarlet skeletons.
Nie ma to jak sobie...
Co?
Co? Nie ma to jak sobie przeglądać yy, ten...
Co?
Yy, TikToka.
Tikatoka?
No.
Mm. A wolałbyś mieć komputer i, i grać na padzie, czy komputer i grać na klawiaturze?
Chyba na padzie, bo na kompie to ja nie potrafię.
Wiesz, czemu mi się lepiej gra z Tacticala?
Czemu?
Bo ma większy celownik. A jak ma większy celownik, to jest większe prawdopodobieństwo na to, że trafię, bo jestem bambikiem.
O.
E, no to gdzie lecimy?
Śników.
Okej.
O. Jezu, ale mnie plecy bolą.
Wiesz, że jeszcze wina nie miałem w tym sezonie, bo jestem biedny.
Ja miałem. I to w pierwszej gierce siedem fragów.
No, a ja miałem w pierwszej gierce sześć fragów i nie miałem maców i nie miałem H P i bot mnie załatwił, bo tylko boty wtedy tam były.
No. Titanicie, machaj mnie, machaj skary. Hej, princesa, myśl stresa.
I wanna take my horse to the altar, I'm gonna ride.
Ej, w ogóle wiesz, po jakiemu to jest?
Co?
No to.
To co zaśpiewałem?
No. O fuck.
A! A! Ty cipo! Nie! Dobra, ze starym na plecach mi rób!
Ja mam siedemset pingu.
Aha.
O, dobra, jest taktyka. Dobra, idziemy po nich. Ladies and gentlemen, idziemy po nich.
Na lewo.
Ej, to, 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 to. Przepraszam, że co?
E, boty, nie? Da, daj zgłoś gotowość.
Czekaj. Ja muszę ich zgłosić za aimbota. No, tej no... E, gościu nawet e, do mnie nie ten. On nawet y, nie patrzył na mnie. W sensie go tam nie było nawet.
Nie wiem. Teraz się na niego popatrzymy, jakim on jest aimbotowcem.
Machaj cicho mnie, machaj skary. Hej, princesa, myśl stresa.
Ja ci powiem tak. To, co teraz ci zaśpiewam, to ty musisz zgadnąć, po jakiemu to jest języku.
Dobra.
Dobra, daj mi chwilę. Odpal się. No odpal się. O.
Ale co?
A panikę w Titanicie, mata di ko mnie, a ty myskary, dej princesa, my stresa.
Już? Po rusku.
No, po jakiemu?
Po rusku.
Po rosyjsku?
No.
Fuck.
Tak?
Czemu ty to znasz? Fuck. Po rosyjsku, no. O, e, poprawne tłumaczenie jest takie. E, czekaj.
Cześć, księżniczko. Mnie...
Nie panikuj, nie jesteśmy na Titaniku.
Nie. Ten.
E, chodź tu do mnie, e, przytul mnie szybko. E, hej księżniczko, e, mniej stresu. Takie jest dokładne tłumaczenie tego po polsku.
No.
<clears throat>
Przyjemny?
No w sumie możemy. Nawet nie wiem, co ja tu mam za muzyki. Pierwszą lepszą odpalę.
Już.
Nie, proszę.